Sprawa Jacoba Wetterlinga to jedna z najbardziej wstrząsających historii w Ameryce. Tragedia, która zmieniła podejście narodu do zaginionych dzieci. Porwanie jedenastoletniego Jacoba Wetterlinga w Saint Joseph w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku wstrząsnęło krajem i doprowadziło do zmian w przepisach chroniących dzieci. Przyjrzyjmy się bliżej wydarzeniom związanym ze zniknięciem Jacoba i drodze do odkrycia prawdy. Był typowy jesienny wieczór, dwudziestego drugiego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Jacob, jego brat Trevor i kolega Aaron pojechali rowerami do sklepu, żeby wypożyczyć film. To była prosta, niewinna wyprawa, taka, jaką odbywało wiele dzieci. Ale w drodze powrotnej stało się coś niewyobrażalnego. Zamaskowany mężczyzna z bronią pojawił się z ciemności i kazał chłopcom się zatrzymać. Rozkazał im położyć się twarzą do ziemi, zapytał o wiek, a potem kazał Trevorowi i Aaronowi biec do lasu. Kiedy odważyli się odwrócić, Jacoba i mężczyzny już nie było. Poszukiwania Jacoba rozpoczęły się natychmiast. Funkcjonariusze i setki wolontariuszy przeczesywali okolice, desperacko szukając śladów chłopca. Pomimo ich wysiłków nie było żadnego śladu po Jacobie ani jego porywaczu. Sprawa szybko zyskała rozgłos w całym kraju, a twarz Jacoba stała się symbolem zaginionych dzieci. Ludzie w całej Ameryce śledzili sprawę, mając nadzieję na wiadomość o jego powrocie. W miarę jak dni zamieniały się w tygodnie, nadzieje na odnalezienie Jacoba żywego zaczęły gasnąć. Jednak jego rodzina nie poddawała się. Patty i Jerry Wetterlingowie stali się niestrudzonymi obrońcami praw zaginionych dzieci. Swój smutek przekuli w działanie, pracując nad systemami chroniącymi inne rodziny przed tym koszmarem. Ich działalność doprowadziła do uchwalenia w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku ustawy Jacoba Wetterlinga, pierwszej federalnej ustawy ustanawiającej rejestr przestępców seksualnych w U S A, kluczowego kroku w pomaganiu organom ścigania w monitorowaniu przestępców przeciwko dzieciom, ale podczas gdy Wetterlingowie walczyli o inne dzieci, sami nadal nie wiedzieli, co stało się z ich synem. Przez lata sprawa pozostawała nierozwiązana, a tropy prowadziły do ślepych uliczek. Rodzina Wetterlingów i ich społeczność żyły z bólem niewiedzy, mając nadzieję na odpowiedzi, ale nigdy ich nie uzyskując. W dwa tysiące piętnastym roku, po dwudziestu sześciu latach niepewności, nastąpił przełom. Danny Heinrich, podejrzany od początku, został aresztowany za posiadanie pornografii dziecięcej. Podczas przesłuchania Heinrich przyznał się do uprowadzenia, napaści i morderstwa Jacoba. Zaprowadził władzę na odludny teren, gdzie pochował szczątki Jacoba po tym, jak pozbawił go życia tamtej strasznej nocy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku.
Ta wiadomość była druzgocąca, potwierdzając najgorsze obawy, które Wetterlingowie nosili przez długi czas. Wyznanie Heinricha ujawniło przerażającą prawdę o tym, co przeszedł Jacob. Pomimo bólu, pocieszające było to, że w końcu poznali prawdę i mogli sprowadzić Jacoba do domu na godny pochówek. W ramach ugody sądowej Heinrich nie został oskarżony o morderstwo Jacoba, ale skazany na dwadzieścia lat więzienia za posiadanie pornografii dziecięcej. Ugoda była bolesna dla rodziny Jacoba i społeczności, ale zapewniła im odpowiedzi i możliwość godnego pochowania Jacoba. Nie da się przecenić wpływu sprawy Jacoba Wetterlinga. Jego uprowadzenie i długie poszukiwanie odpowiedzi przyniosły trwałe zmiany w sposobie traktowania spraw zaginionych dzieci i sposobie monitorowania przestępców seksualnych w Stanach Zjednoczonych. Jego dziedzictwo jest kontynuowane przez rodzinę Wetterlingów, którzy poświęcili swoje życie na rzecz bezpieczeństwa dzieci. Dziękujemy za oglądanie. Jeśli uznali Państwo ten film za interesujący, prosimy o łapkę w górę i subskrypcję.